A jest i ona. No dobra, zobaczmy. I że ona jest niby legendarna? Dostała ode mnie strzała i już się powaliło. Nie! Szczerze mówiąc, bardzo zła pogoda do walki z nią. To ona straciła nagle tyle HP. Co? Ten atak jeden powoduje to, że ona traci tyle HP. O rany, wpadł mi jeden genialny pomysł. <laughs> Aj, <laughs> to był błąd. Szczerze mówiąc, zmieńmy pogodę. <laughs> Tak, zmieńmy pogodę, bo widzę, że będzie problem, jeśli będę walczył z nią podczas deszczu. W ogóle pierwszy raz widzę w Fontainie deszcz. Trochę dziwne, że cały czas mam deszcz, kiedy z nią walczę. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to tak powinno być. Więc to jest dość dziwne. <laughs> Mam dodatkowe utrudnienie. Przestań daszować. Na szczęście tu teren jest fajnie zrobiony, że jej dasze nie są jakieś zbyt dalekie. Ła! Ale można łatwo dostać. Dawaj! O nie! <laughs> No pięknie to wyglądało, pięknie. Jej, jak ona zasuwa tymi atakami. O nie, nie, cofka! Jeszcze raz. Ła! No powiem ci, że szalejesz, moja droga. No ale szczerze mówiąc, ty sobie sama krzywdę robisz więcej niż ja tobie. <laughs> Więc szczerze mówiąc, wystarczy dodżować i tyle.
ここはゴールじゃない。
No właśnie, <laughs> trzeba dodżować. No dobra. Postaram się ciebie zrobić najlepiej jak się da. Bić cię. Kurde, ty więcej sobie sama zadajesz. Gdybyś się leczyła chociaż, może się leczysz przy tych atakach, ale nie widzę tego. Można ją jakoś powstrzymać, żeby utknęła na tym? Można. A wiecie, co to oznacza? Że ona dalej się nie ruszy. <laughs> No dawaj. Tylko trzeba uważać. Jak mi za którymś razem zrobi ślizg we mnie. Czekaj, czekaj, co ona się tak dziwnie tepnęła? Halo, co? To było dziwne. Nie rozumiem jej teleportacji czasami. Ale mam jeden pomysł i chcę coś sprawdzić. <laughs> Szczerze mówiąc, ten deszcz to największy problem tego wszystkiego, bo mnie zamraża. Ale wiecie co? Mam jeszcze inny pomysł. <laughs> Jestem bardzo ciekaw jednej rzeczy. O, patrzcie, rozjaśniło się. Co ona będzie robiła? Bo na razie zgłupiała i się tylko na mnie patrzy. <laughs> Okej, rezygnuję z walki. Myślałem, że ona będzie próbowała walczyć. Ale chociaż pogoda się zmieniła, już nie pada. Więc jest łatwiej. Jest już ułatwienie. O, jeszcze się podpaliła. Brawo dla ciebie. Będę cię trzymał przy ogniu. Dawaj, chodź. Okej, namierza mnie, ale ten atak to zauważyłem, że prosty jest do uniknięcia. Szczególnie jak stoję tutaj na podwyższeniu, to ona nic nie może zrobić. Wygląda tak źle, a tak naprawdę nie jest tak źle. Ma trochę umiejętności od Rudego podczas walki. Czyli takie, no nie wiem, dasze do nas. Rudego już wiele razy pokonałem, więc ją również dobrze. Oho, o, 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 jakie piękne obrażenia. <laughs> A Nemo by się tutaj nadało. O, ona ma 2,5 miliona HP, ale tak jak ona obrywa, to aż cudownie. Aż mi się wierzyć nie chce, że tak może obrywać. O, i to wszystko przez to, że spada z grawitację. <laughs> O, trochę spóźnione to obrażenie, ale o, jakie to przyjemne. <laughs> Czy chyba najprzyjemniejszy legendarny przeciwnik z Fontaina, naprawdę. Tak jak ona obrywa, to żaden przeciwnik tyle nie obrywał. I jeszcze ona sama sobie zadaje obrażenia. No po prostu cudo. O, patrzcie. O, i ona nawet nie trafia. Przez swój własny błąd. Magia, to będzie najprostszy boss, jakiego robię. Dobra, trochę na nią poczekam. <laughs> Zaraz mi dasha zrobiło właśnie. Kolejny i kolejny. Masz z Elemental Bursta. No i znowu sobie zadała samo obrażenia. Wiesz, że ty sobie większą krzywdę robisz niż ja tobie. Jest masochistką, sama sobie krzywdę robi. Jakie to piękne obrażenia. <laughs> Tak to jest, kiedy używa się Delużyna. Dawaj, jeszcze ją bardziej, dawaj. Dawaj, zrzucamy ją bardziej. <laughs> Dawaj, jeszcze raz. A, to już nie dostanie takich porządnych obrażeń. O rany, ale jaka ona prosta jest. Aż niewiarygodne. Chciałem ją zrzucić w tamtą stronę, o nie. Nogi i będzie dash. Wiedziałem. Ja dwa zrobiłem niepotrzebne dasze. Dobra, nie mogę się teraz wywalić. Tak na koniec. Patrzcie, jest tak na low, a boję się, że się wywrócę. <laughs> Nie no, nie wywrócę się. Ona sama sobie zaraz krzywdę zrobi. Znając życie. Dawaj. I zrzucamy ją i dead. <laughs> Szczerze mówiąc, sądziłem, że to będzie najtrudniejszy przeciwnik z tego wszystkiego, z całego grona, a okazało się, że bąble były trudniejsze. Nawet ten mech grawitacyjny był cięższy, a ona to była po prostu prościzna. Po pierwsze, sama sobie zadawała obrażenia. Po drugie, można ją było podrzucić i jednak obrażenie od upadku zadawała jej naprawdę ogromne obrażenia. <laughs> To... Jezu, po prostu było easy. I jeszcze jak te dasze, to można było po prostu wejść pod górkę i ona w ogóle nie daszowała, nic nie mogła zrobić. Więc szczerze mówiąc, najprostszy, legendarny boss z Fontaina. Dzięki, że byliście. Fajnie, że robię tego bossa. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej!